Cześć widzu, witam Cię na kolejnym materiale na Akademii Szachowej Pioneczki. Będę dzisiaj chciał Wam opowiedzieć o zasadach debiutowych w szachach. Jest to niesamowicie ważny element gry, ponieważ tak jak sobie ustawimy figurki, takie one będą najprawdopodobniej przez całą partię. Ze słabym wojskiem nie uda nam się wygrać bitwy. Pierwszą zasadą, którą będę prezentował, jest rozwijanie lekkich figur do centrum. Oczywiście mam na myśli lekkie figury w postaci konia i gońca. Są to lekkie figury, ponieważ są ważne trzy punkty. Yy, mamy również tutaj mm, pionki, które też powinny brać udział w centrum mimochodem, przy, na przykład przy otwieraniu gońca. I zobaczmy, białe zagrały E cztery, więc mamy ruch w centrum. Centrum to oczywiście środek szachownicy. Czarne zagrały A pięć, więc tutaj jest ruch po bandzie. Czarny teraz goniec C cztery, kolejny zdrowy ruch, rozwija gońca na centralne pole, z którego atakuje on pole F siedem. Czarne teraz zagrały H pięć, kolejny ruch, nie nadający się do niczego, w niczym on nie pomaga. Często początkujący grają ten ruch z zamiarem otworzenia wieży na pole H sześć, aczkolwiek my się możemy prosto przed tym bronić, otwierając gońca, biorąc pod kontrolę centrum i teraz po ewentualnym wyjściu wieży na H sześć będzie bił po prostu goniec. Koń niby wyszedł, niby lekka figura, ale koń wolałby stać gdzieś bliżej centrum, mieć wpływ na centrum, bo tutaj stoi niestety na bandzie, na której nie ma dużych perspektyw. Biały konik F trzy, czarne to samo z drugim koniem, też na bandę, a białe systematycznie poprawiają swoje figury lekkie. No i jeśli mamy już rozwinięte dwie figury, mamy zdobyte centrum, to rozwijamy również hetmana. Czarne zagrały wieża A siedem i tutaj do wyboru gramy krótką albo długą roszadę, żeby zabezpieczyć króla, ale też połączyć swoje wieże. Więc pierwsza zasada, którą powinieneś zapamiętać, to kontrola centrum za pomocą lekkich figur. Teraz może się zrodzić pytanie, jak wygląda te centrum? Mamy y, dwa rodzaje centrum. Tutaj po środku zaznaczone kółeczkami to było małe centrum, więc tutaj z reguły są pionki białe i czarne. Jest to, y, jest to miejsce na planszy, gdzie najwięcej się dzieje, gdzie tutaj naciski figur są wywierane. Aczkolwiek szerokie centrum też nie jest bez znaczenia, bo z niego możemy w prosty sposób atakować właśnie te wąskie centrum. Więc jeśli ktoś powie kiedyś o wąskim, małym centrum, to chodzi mu o te cztery pola, a jeśli o szerokim, to o całym tym kwadracie.
Niesamowicie ważnym aspektem w szachach jest bezpieczeństwo króla, na które mamy już wpływ na początku partii. Możemy wykonać ruch zwany roszadą. Tutaj w tej sytuacji, gdyby nie roszada, czarne by musiały spotkać się z ruchem wieża E osiem, który by spowodował, że król by musiał ruszyć już na wędrówkę, bo nie można się zasłonić żadną figurą bez jej tracenia. Hetmanem oczywiście nie warto, bo hetman jest warty aż dziewięć pionków, a wieżyczka tylko pięć. Białe, widząc to, co się dzieje, zagrały roszadę. Mając świetną pozycję, wieża sobie zaraz wyjdzie na linię E, a naszemu królowi nic nie grozi. Więc druga zasada, zabezpieczanie króla za pomocą roszady. Oczywiście głównym, głównym powodem, dla którego wiele osób gra roszadę, jest zabezpieczenie króla, ale nie można zapominać też o łączeniu swoich wież. Zobaczmy, czarne zagrały wieża B osiem. Ustawiamy po prostu wieżyczkę na otwartą wieżę. Czarne niestety, ym, czarne stety zrobiły już roszadę i mogą sobie, yy, i mogą sobie już grać wieżyczkami po otwartych liniach, a białe niestety mają jeszcze to do odrobienia. Powinny, powinny wcześniej zrobić roszadę, żeby na taki ruch być przygotowanym ruchem wieża B jeden, bo wtedy po wieża B jeden te wieżyczki się bronią. Teraz niestety nie mają takiej możliwości i roszują właśnie w tym momencie. Co już się spotyka z ruchem wieża B dwa. Jeśli teraz będziemy chcieli walczyć o linię, to mamy ruch wieża B osiem, czyli dalsza walka o tę linię. Mamy linię na linii drugiej, co jest bardzo ważne. Ta wieża tutaj jest bardzo niesamowicie aktywna. Naciska na pionka A dwa, a ta wieża jest przywiązana do obrony. Tutaj ta pozycja raczej jest remisowa, aczkolwiek przy bardziej złożonych schematach taka przewaga może okazać się decydująca. I tutaj na koniec partia, która podsumowywuje te wszystkie zasady. Jakow Estrin kontra Libow, partia rozgrywana w Moskwie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Białe zagrały E cztery, czarne E pięć, czyli oba pionki spotykają się w centrum. Na razie tutaj nie można mieć zastrzeżeń do żadnej ze stron. Białe teraz koń F trzy, czarne koń C sześć. Białe goniec C cztery, czarne goniec C pięć. Jak widzimy, tutaj wszystko się dzieje pokazowo, tak jak powinno. I białe grają C trzy. Jest to ruch celowany oczywiście w pole D cztery, czyli zobaczmy w szerokiego centrum, patrzymy na centrum wąskie. Czarny tutaj zagraje koń F sześć, atak na pionka. No i białe zagrały D cztery.
Białe zagrały D cztery, przejmują centrum. Nie jest to jakiś niesamowity powód do strachu, ponieważ wisi pionek na E cztery. No ale powiecie, no jak to wisi pionek na E cztery, skoro mam gońca pod atakiem? No oczywiście, ale goniec teraz tempem mógłby się na przykład wymienić. Oczywiście konik zaczął bronić tego pionka, ale czarne mają teraz świetne kontruderzenie w centrum. E D, koń D pięć i tutaj wpływy tych figur na centrum są podobne. Obie strony są blisko roszady, a goniec czarnych ma fajne wyjście. Więc tutaj by nie było tragedii. Czarne zagrały jednak goniec B sześć, czyli jakby straciły ruch, cofnęły się swoim gońcem, a przy tym centrum białych może mieć to opłakane skutki, bo teraz białe ruszyły D pięć, zagarniają przestrzeń, wycofują figury czarnych. Koń E siedem, pionek na E pięć, kolejny świetny ruch. Białe zagrały teraz koń E cztery. Aktywne posunięcie, aczkolwiek przy braku centrum yy, nie może być to dobre, tak? Yy, można by było nawet zrobić roszadę, bo jedyna groźba białych to jest właśnie na punkcie F dwa. Aczkolwiek białe były tutaj o wiele ambitniejsze, stwierdziły: hola hola, co mi przeszkadza to, że weźmie sobie wieżyczkę, moją nieaktywną wieżyczkę za swojego aktywnego konia, za jedną ze swoich dwóch aktywnych figur, skoro ja w tym czasie mogę dopaść twojego króla w centrum. My oczywiście też mamy króla w centrum, ale czarne nie mają czym atakować, a my mamy już wszystkie figurki pootwierane do ataku. Na dodatek wchodzi ruch D sześć, czyli otworzenie gońca, żeby patrzył na te najsłabsze pole na początku partii, pole F siedem i F dwa, ponieważ są bronione tylko przez króla. Czarne przyjmują ofiarę, niczego się nie bojąc. No mamy pod atakiem hetmana, więc fajnie jest uciec gdzieś tym het-, fajnie jest uciec gdzieś tym hetmanem, najlepiej na pole, z którego będzie coś atakował. Skanujemy słabości taktyczne, oczywiście konik, ale konika sobie weźmiemy, gdy będziemy chcieli. No i widzimy pole F siedem, bronione i atakowane tyle samo razy, więc jeśli je zaatakujemy, to będziemy grozili jego zdobyciem, zdobyciem tego, co tam stoi na tym polu. Czarne teraz wzięły wieżyczkę, no i się zaczęła akcja. Białe biją na F siedem, czyli król już się nie uratuje przed niczym. No i tutaj wielu szachistów mogłoby w tym momencie zbić konika, ale zobaczmy, to aktywizuje trochę naszego hetmana, to pozwala na otworzenie gońca, to naciska na właśnie gońca i goniec by musiał uciekać, zaraz D sześć i byłyby problemy, nasz król już nie byłby tak bezpieczny. Więc nie warto tak grać. Widzimy dobry ruch, zastanówmy się nad lepszym. No i oczywiście jest to rozwój kolejnej, przedostatniej figury lekkiej. Goniec związuje hetmana i, i konia ze sobą. No i po prostu goniec za chwilę tutaj zbił i nie ma sposobności na uratowanie hetmana. Partia tutaj właściwie za chwilę się zakończyła, C D, E D i do czarnych dotarło to, że mają kompletnie przegraną pozycję. Rozwój do tyłu, koń sobie poskakał po jakąś, skoczył po jakąś wieżyczkę, która nie miała żadnego znaczenia, a białe w tym czasie zrobiły decydujący atak. Więc podsumowywując, poznaliśmy dzisiaj zasady debiutowe, takie jak zrobienie roszady, czyli bezpieczeństwo króla, rozwijanie figur lekkich i trzy kontrola centrum. Rozróżnialiśmy sobie centrum wąskie, centrum małe od centrum szerokiego, dużego. Różnie na to się mówi w różnych książkach. Jeśli uważasz, że ten materiał był przydatny, nauczyłeś się czegoś, proszę o zostawienie łapki w górę. A ode mnie na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, do widzenia.